Hej, cześć, witajcie na kanale Maksymilian Józef Owsiany. A to będzie informacja, że tata zasadził nową do ziemi, wsadził nasiona nowej trawy i póki trawa nie wyrośnie, to nie będzie vlogów na podwórku, bo musi najpierw trawa wyrosnąć, a potem może już to będzie, może powrót serii vlogów na podwórku. Będzie kolejny odcinek już wtedy, kiedy będzie ciągle ciepło, czyli pod koniec kwietnia albo na początku maja. To zależy, jak długo będzie rosła trawa. Ale myślę, że tak pod koniec, że tak już na początku maja już powróci seria na kanał vlogi na podwórku. A do tego czasu będzie dzisiaj czwarty odcinek będzie z serii Rayman Legends. Kolejny odcinek serii FIFA 14 i siódmy odcinek serii Buzz Świat Quizów. Ale tą czwartą serię to muszę sobie na razie odpuścić. Ja zawsze będę w sportowych koszulkach. Na przykład jak ta Barcelony koszulka. Więc dajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama i TikToka. Siema i nara.